Siema, z tej strony Gardel, a to jest S C P The Endurance. Gra wydana przez jednego takiego youtubera zwanego Eleven, który, by the way, dzięki niemu i głównie niemu, ja nagrywam w tym momencie. I to, to jest niesamowite właśnie. Kuźwa, na, dzięki temu youtuberowi, który stworzył tę grę, nagrywam na YouTube. Bez Elevena. Nie było mnie tu. W tym momencie. Nie widzielibyście mnie tu. To jest niesamowite. Oczywiście, że jestem jego fanem. Bo go oglądam, kurwa, od kiedy wypuścił FNAF. <laughs> A to jest jego fangame. Tak. Jakby ktoś nie wiedział, to było siedem lat temu. On nawet w jednym z jego odcinków mówił, że siedem lat temu zaczął produkować tą grę. I proszę bardzo, w końcu wyszła. Jest w pełni spolszczone. I moje ulubione gamma. Kurda. Dla mnie idealne. Czemu? Bo widać, jakie mam rozdzielczość monitora. I ten monitor jest do dupy. Dosłownie, ja nie, nie mogę po prostu. Tryb pełny... Yy, no, tryb pełne okna. Głośność, no wiadomo. Muzyki, dźwięki. Licznik F P S-ów dokładny, zegar. Tu jest kilka opcji, których jeszcze nie wiem, co będą robić. Ogółem ja pierwszy raz... Pierwszy raz będę grał w tą grę, bo włączyłem ją wcześniej, ale... Kurde. S C P The Endurance. Ja dalej nie wierzę, że ta gra jest, <laughs> że ja to kurwa mogę kliknąć, bo ja pamiętam, że kiedyś na, na tą grę czekałem nawet. Tak, żeby se pograć. Ale teraz się w końcu to stało. I dobrze, że teraz. Bo jakby to się stało z rok temu, to bym w tą grę zagrał i bym nie miał tego na kanale. No chyba, żebym miał tego, żebym wiedział wszystko, co się dzieje. Ale dobra. Pierwszy raz gram w tą grę. Pierwszy raz. Klikam. Nowa gra. Boom. S C P The Endurance posiada integrację z Game Joltem. Pozwala ona zbierać trofeum i walczyć o miejsce na tabeli wyników wśród innych graczy. A, chcesz się zagadać? Nie, nie, nie.
Dobra. Co tu się dzieje?
Are you tired of lackluster food and cell conditions? Or maybe you ended up in a solitary room for inappropriate behavior during your daily routines. Worry not, Class D personnel.
Fajne.
We got you covered. Behold, the Endurance, our brand new program. We want you to put your skills into practice in a variety of tasks currently unattended in our facility.
Wow.
As you know, S C P is an organization pieced together to make the world a better and safer place for both humanity and our specimen.
Ale fajne to.
We're like a giant mechanism. To sustain its perfection for years ahead, some maintenance practices are heavily required.
Ty, ale to ładnie wygląda. Wow. Widać, że tu dużo pracy zostało włożone.
Recently, we found out about a few faulty parts holding our facility back. But thanks to our brilliant management, a swift and organized removal of said defects has been arranged. And that's where you come in. We need you to fill in these empty spots to keep our organization running. Don't let your lack of qualifications be a concern. Presented solution is just a temporary measure, so you won't have to struggle for long. It also means you have a limited time to gather an additional food service for the next year. And who knows, if you happen to be a bad boy, you could shed some light on your future and say farewell to your nasty solitary room once and for all. Sounds amazing, right? So join us right now. Log in with your credentials in the terminal, and you will be presented with a variety of jobs to choose from. We count on you, Class D. Let's make our world a happier place. Together.
A fajne. Historia fajna, animacje przyjemne dla oka. No i co? Coś się tu stanie jeszcze, czy to już mi coś się stanie? O. O, ja... What? Jak to wygląda? Ronald. Czemu mi to rozwala?
Hi there, I'm Ronald. Welcome to the Endurance Program. You chose, or perhaps you've been forced to work, as a night guard here on Level D.
Cześć.
Tonight, I'll be teaching you how to operate this junky camera system. I'm a maintenance engineer, so keeping this crap in decent working condition is basically my only duty here, so I'd be the best person to draw you in. No worries, I'll go easy on ya. And just don't tell the rest of the staff I said that. They would love to see you running headless. I don't really share their attitude, though. As you can see, there's a P C station for your disposition. It's rocking an early version of our software on it. Hence, there's that weird terminal thing on a monitor to your right. But it's not as complicated as you'd think.
Its main purpose is running some essential commands and logging in since user interface assets aren't ready for that yet. It also powers up a camera system, which is an essential tool for this job. So you absolutely need to keep this thing running. For security measures, the passwords on every computer here in the facility are changed every day.
Hmm. Okej.
Since you're a Class D and you have no permissions around here, I'll be leaving a sticky note with a passcode for you. So, shall we try to see if you'll be able to run this thing?
Dzięki. <laughs>
I'm going to remotely pull the plug in your area.
E, co?
Cutting off the power means you'll have to boot this machine up again from the ground up. Here's what you'll have to do.
Aha.
Flip the lever on the wall in front of you to get your room some juice. Then power up your P C, that boxy thing on the right of your table.
Okej.
You'll have to wait a few seconds for it to boot up, and then it's gonna ask you for a password.
Okej.
Type in whatever's on that sticky note. If done correctly, we should be able to speak again. Ready?
Może. Dobra. Dźwignia, pudełeczko. I teraz najgorsze, pisanie. <laughs> Nie, jestem kłakiewski w pisaniu. Hashtag, gdzie jest hashtag? Yy, hashtag jest tu. To jest osiem? Chyba. osiem. Duże R, duże R.
Looks like this is gonna be easier than I thought. Well done.
O, zrobiłem. Dobra.
Now, let's familiarize you with the cameras.
Udało się. O, ty!
There are three floors for you to watch over. Each has a set of cameras.
O.
Some of these hang in dark places and have been equipped with lights. If there's a flashlight available, a text in the corner of your camera feed will appear.
O Z.
Pressing Z on your keyboard activates the light. Of course, you have one of these flashlights with you in the office as well, but you need to keep in mind, all of them consume power when used.
O, dobra, to nie używam.
Sounds like now would be a good time to talk about power management. This night's an easy one. For practice purposes, you've been provided with unlimited power.
Hmm, okej.
Unfortunately, tomorrow there will be a limited energy pool for your night shift.
Warto wiedzieć.
Things that may drain your electricity are lights, P C, camera system, ventilation, and a door.
Mhm.
Yes, that door on your right. Hence that usage meter is overloaded. But there are ways you can save some of that precious energy. Uh, there's a link to the ventilation system on Cam two D. By clicking on a server unit on the left, you're able to toggle ventilation on and off.
But you have to keep in mind we're deep underground. <laughs> You still need to be able to breathe.
Aha.
Another way is putting your P C to sleep when it's not in use. It consumes less power, wakes up crazy fast, and starts right where it left. You can do that by pressing X on your keyboard.
Okej.
Oh, uh, I almost forgot. There's a replica of a mask of S C P zero thirty-five for you to use.
Aha.
Being a guard among these crazy abominations is no easy task, but it may help you fool some of them. And that's it. I need to go help the others now. Remember what I said.
Okej.
And be sure to make use of a library on the left monitor to look those S C Ps you're about to encounter up. It may save your life. Hang in there, and good luck.
Eee, nic nie ma. Dzięki, typie. Warto wiedzieć. Jest piąta. Ty, <laughs> co? Wentylacja, bla bla bla. Ogarnę! Może. <laughs> Pod X. Zużywanie energii jest mniejsze, maska, kamery, stopi błąd. A no tak, muszę włączyć P C. Ogólnie to fajnie to wszystko leci. Jak to zajebiście kurkawa wygląda. Tylko najgorsze, że nie mam... What is that? Czemu nie można do góry i w dół? Czemu ja to klikam? <laughs> Debilu, debilu! Piąta A M. To, to piąta A M zawsze się wydłuża. I to jest najgorsze. Jaki zawał! Kurde! Ciarki mam, trzęsę się. Bo już mogę dodatki? Co? Tak szybko? Sterowniki filmowe to jest podstawowe, to widzieliśmy. Nie napotkano żadnego obiektu. <laughs> Jeszcze! Rozwala mnie to. Jeszcze. Nie wiem ile, ile nagrywam. Ile ja nagrywam? Bardzo krótko. Noc druga. O, można kontynuować to od pierwszej, od drugiej. Dobra. <clears throat> Tutaj się pewnie zacznie już coś cięższego. O, no właśnie, zaczyna wczytywać więcej. No i tutaj się zacznie. What is the... Ło! To wygląda ładnie. Ale tam pewnie coś będzie, tak jak zazwyczaj. H Q, duże C, T, mał... Nie, nie to. Mał... Nie to. Shift, ta, dobra.
Dobra. I tylko najgorsze jest to, że nie wiem, kto będzie robił co. Kto będzie chodził jak? Jak go będzie trzeba odgonić. Czemu ja klikłem X? Debilu. O. Misiek. O, tam coś jest. Cześć. Jakby cię tu odgonić. Co to jest? A, aha. Nie przestraszyłem się tego wcale. What? What? Y, jakie to... Jo! A to wygląda zajebiście! Gdzie mam iść? No ale to jest fajne. Przypalona notatka. Co ja mam jakiś ekwipunek tu, nie wiem, inwentory te, nie wiem, tab, nic. Chwilowo nic. Shift tab, C, nic tu nie działa, nie można tu kucać. Jest jakieś przejście. A coś na dole też. Kurde! Widać, że tu w chuj roboty weszło w to. Tylko że nie mam pojęcia, gdzie mam iść i co ja mam tu zrobić. Co, co ja mam tu zrobić? Proszę, proszę ja was. W jednym ze szkieletów była no, jakaś przypalona notatka, może przy drugim jakimś będzie. No ale wygląda to ładnie. Nie wiem, czy to jest skybox, czy ręcznie, ale widocznie chyba skybox. Nie myślałem, że tu nie ma... <laughs> Tu jest grawitacja. Game over. Byli tu też inni. Wciąż tu są, albo raczej to, co z nich zostało. Dobra, zdechło mi się. Zginąłem przez gościa, którego nie mam pojęcia, jak mam odgonić. Albo jestem debilem i nie słuchałem. <clears throat> Albo w skrócie coś tu jest jakaś mechanika, której nie znam. Maska. <laughs> Maska, koniec tematu. No ale to wszystko tak smooth leci, to jest, to jest przyjemne. Tu był misiek wcześniej. Gdzie on jest? <laughs> Co ja mam zrobić? Przed kim ja mam się chować? Czemu ja nie słucham? Czemu ja jestem debil? Co?
Jak będę w taki sposób pisał, to kurwa zdechnę. Biblioteczka. Ej, mógłbym... Zanim, kurde, mógłbym im poczytać, bo nie mam pojęcia chwilowo, co oni robią. Bo ten tu idzie. Ten tu zmierza. I co mam z nim zrobić? Maska? Maska. Ta, ten typ nie wiem, co robi. Tam jest misio. Tutaj pusto. Co jest? To, halo, halo. A nie, to u mnie, ta. <laughs> Ja co mam z nim zrobić? Dude, why you going there? There's nothing there. Leave this. <laughs> Leave this place. Gosek idzie, tu jest misio. Misiek. Nie rób nic. Relacja. E, bateria. Eee! Misio. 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 Co ty robisz? Misio. Już wiadomo, już wiecie, co dam na miniaturkę. <laughs> Misio. Cofnął się. A, czyli dobra, światło. Misio to światło. Nie. This dude is here. Co ja mam zrobić z nim? <laughs> Mam się na niego patrzeć po prostu. Kamery. To jest druga. Ej, bo ja zżeram prądu za dużo. Słyszycie? To te dźwięki są przynajmniej zajebiście zrobione. O? Dobra, trochę oszczędzonego prądu. Ale co z tego, jak nie mam pojęcia, co się dzieje tu jeszcze. Misio. Kurde, nie ma opcji. Co to, co to robi? Co tam jest? Hasło. No nie, za każdym razem będę musiał wpisywać. A? Cześć. E, coś idzie, coś idzie.
Na misio. Jo. E, cześć. Co ja mam z tobą, przyjemniaczku, zrobić? Na pewno jak teraz się odwrócę, to zdechnę. Więc... No, je, co on robi? Jak ja mam przed nim się ochronić? Muszę poczytać. Ale przyznam, no kuwa, jaką smu wygląda. Jest po prostu gigoczad tej gry. Nie przetrwam na bank. Aż pierdolę. Wyłączam. Siedzimy tu razem. Póki moc mi nie pierdolnie. Może się uda. Nie. Dygnąłem. <laughs> Letko. Dobra, pora poczytać, bo ja kuwa nie mam pojęcia, co się dzieje. Nie, to da, a nie, ta, dobra, dodatki. Dobra. Czytamy S C P sto siedemdziesiąt trzy. Albo jak mówili, to zazwyczaj jeden trzy siedem. Jest zbudowany z betonu. Co? Z betonu? To jest beton? I prętów. No to no wygląda. Zbrojeniowych oraz pomalowany farbą sprayą marki Krylon. I żywy, eksperymentalnie bezpieczny obiekt nie może się poruszać, kiedy ktokolwiek na niego patrzy. No w sumie, wiadomo, musiał wymyślić inny design tego S C P K przez bardzo ważne copyrighty, ale nie będę to wnikał. Obiektem należy zawsze utrzymać kontakt wzrokowy. Członkowie personelu wpuszczani do przechowania zawierającej S C P są instruowani, by zgłaszać, zanim mrugną. Okej. Czyli co? To atak obiektu prowadzony z zakrętem się karku, obiekty w czaszki, bla bla bla, w porządku. Ja tu chcę wiedzieć, jak on do mnie idzie. Ja mam się po prostu na niego patrzeć? Ten przyjemniaczek jest prosty widocznie. Możecie sobie poczytać, bo to tamtego poczytałem, bo chciałem wiedzieć, jak on działa, po prostu zacznę na niego patrzeć. No jak obviously to jest S C P jeden trzy siedem, no co innego można na nim robić. Ten przyjemniaczek. Obiekt jest drapieżny charakteru i będzie obecny wszystkich znajdujących się w pobliżu. Do niego wystarczy zamknąć drzwi, jak pójdzie, to jest spokój. O kurwa, <laughs> tu jest więcej tekstu. Tu nie było nigdzie scrolla? Nie, tu jest tylko tu jest scroll.
Jeżeli dojdzie do kolejnego natrafienia S C P A lub C, co? Należy zachować daleko idącą ostrożność. To jest ściana tekstu. Nie chcę mi się tego czytać. Jest trochę późno, więc... <laughs> Co ja robię? Nie, to... Od razu mówię. Soundtrack tu jest dobry. Tu jest kurwa zajebisty. I z tej strony był Gardel. Nie, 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 nie boję się tego aż tak bardzo. Jumpscary nie są aż tak straszne. Wiem, że widziałem dwa. Ale wierzcie mi. Ja se chcę zachować to na później, żebym nie robił jednego pięćdziesięciominutowego filmu, żebym z niego wycinał trzysta minut, nie wiem co. Bo wiecie, ja mam problem trochę z montowaniem długich filmów, mi się tak bardzo nie chce. Więc ja utrzymuję, że to jest krótki film. Ile nagrywam? dwadzieścia trzy minuty. Może być. Zobaczyliście tą grę S C P The Endurance by Eleven. Pozdro, jak jakimś cudem oglądasz, może kiedyś, nie wiem. Dobra. <laughs> Z tego. To było S C P The Endurance. No jeszcze raz, z tej strony był Gardel. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniacie dalej. I do następnego. Nara.